Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani, bardzo się cieszę, że jesteście. Chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować za wszystkie łapki w górę, za udostępnienia filmów, super kochani, za wszystkie subskrypcje, za komentarze, jestem Wam ogromnie wdzięczna i bardzo mile zaskoczona, naprawdę. Jestem tutaj dla Was, robię to dla Was, ale również dla siebie i widzę, że warto było w ogóle zaryzykować i <laughs> wystartować z tym, co bardzo chcę Wam przekazać. Widzę, że bardzo dużej ilości z Was pomaga to, co tutaj widzicie. Pomagają Wam te rozkłady, wyciągacie z tego wnioski. Bardzo się cieszę, naprawdę. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję. Kochani, robimy sobie dzisiaj czytanko, co Cię może zaskoczyć. Co Was może zaskoczyć? Zobaczymy sobie, co będą chciały nam przekazać energię. Jak tutaj się poukłada to wszystko. Może wszechświat chce Wam coś powiedzieć. Może część z Was po prostu musi pewne rzeczy usłyszeć, żeby rozjaśniła się sytuacja w Waszym życiu. Bo czasami tak jest, że trafiamy na pewien filmik i to jest to. Tak, to jest to. To jest właśnie to, co chciałam usłyszeć, tak? Zobaczymy sobie, kochani, co będą chciały nam pokazać tutaj energię. Dobra, no to popatrzmy. Popatrzmy, moi drodzy. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, z nie każdym to będzie rezonowało. Bierzcie to, co potrzebujecie, resztę odrzucajcie, nie dopasowujcie na siłę, bo nie warto. Jeśli będzie Wam się podobało, bardzo proszę o łapkę w górę i komentarze. Dobra, kochani, no to lecimy. Patrzymy, co może Was zaskoczyć, co chcą pokazać energię. <clears throat> Kurka. Kurka, wódka. Dobra. Kochani, widzę, że bardzo mocno zamykacie się w sobie z pewnych wiadomych dla Was przyczyn. Zamykacie się we własnej klateczce, stwarzacie sobie tą klateczkę. Bardzo jest dużo jakichś negatywnych, pesymistycznych myśli, które bombardują Waszą głowę, które Was bombardują. Może jakaś osoba, może jakaś sytuacja przyczyniła się do tego, że wy czujecie takie wypalenie, takie spętanie, takie takie ograniczenie, że nie mogę na tą chwilę ruszyć z miejsca, że nie znajduję rozwiązania. Macie też poczucie takiego braku, poczucie zubożenia, poczucie straty z jakiejś przyczyny. Zobaczymy sobie, domówimy sobie te karty. To też powoduje w Was, że te pesymistyczne myśli bardzo mocno Was atakują. Wy znacie siebie bardzo dobrze. Wy nie wiecie teraz, co się wydarzyło takiego, że tak emocjonalnie podchodzicie do pewnych rzeczy. Macie w sobie tą mądrość taką, macie w sobie wiedzę, macie wszystkie potrzebne narzędzia do tego, żeby ruszyć do przodu, ale nie ruszacie. Blokujecie się po prostu, stwarzacie sobie barierę, ograniczacie się. Ale pamiętajcie, że to jest wasza głowa. Wasza głowa wam tutaj, ego was tutaj bombarduje, zatrzymuje was po prostu. Czujecie, że na tą chwilę nie możecie, nie ma wyjścia z sytuacji. I tutaj was, kochani, zaskoczę. I to jest właśnie to, co może was zaskoczyć. Zaskoczy was w pewnym momencie pewna sytuacja lub pewna informacja lub jakaś wiadomość, która spowoduje, że pewne sprawy zaczną się prostować, zaczną się wyjaśniać, zaczną się odkrywać. Jakieś nowe możliwości w waszym życiu, kochani. Wy będziecie domykać, kochani, stare sprawy, które spowodowały, że wy się blokowaliście, że wy się zamykaliście w sobie. Coś, kochani, bardzo mocno ruszy, oczywiście w pozytywnym znaczeniu tego słowa, do przodu w waszym życiu. Jakaś pozytywna zmiana. Ogromna zmiana, moi drodzy. Domykanie starych spraw, rozwiązywanie problemów. Może będą ludzie, pojawią się ludzie na waszej drodze, którzy swoim doświadczeniem, swoją dobrą radą spowodują to, że wy zaczniecie inaczej patrzeć na pewne rzeczy. I w momencie, kiedy tego dokonacie, kiedy spojrzycie inaczej, zacznie się wasze życie zmieniać. Jakiś obrót na waszym kole życia. Do przodu, kochani. Wychodzenie z tego marazmu, wychodzenie z tych trudnych dla was chwil. Wychodzenie z czasu, który wy uważacie za jedną wielką porażkę. Wychodzenie z braku. Jeśli ktoś miał, kochani, z was problemy finansowe, to teraz z tych problemów finansowych będziecie wychodzić.
Znajdziecie rozwiązanie. Lub pojawią się, tak jak mówiłam, pojawią się na waszej drodze ludzie, którzy wam pomogą, którzy was wyciągną z tych problemów. Pięknie. I to was cholernie zaskoczy. Bardzo mocno was to zaskoczy. W ogóle się tego nie spodziewacie. Wy tak jakbyście się poddali i skreślili już dalsze wasze losy. Tak jakbyście przybili pieczątkę, dobra, jestem nieudacznikiem, nic mi się nie udaje, nic nie potrafię zrobić, a tutaj rach, ciach, pach i sytuacja się zmienia. Nie wolno wam się poddać, kochani. Możecie płakać, możecie krzyczeć, możecie skakać, ale nigdy się nie poddawajcie. Pamiętajcie o tym. Nigdy się nie wolno poddawać. Nawet jak są bardzo trudne chwile w życiu. Zobaczymy sobie. Domówimy sobie tą kartę. Co powoduje, że wy się tak blokujecie? Nie macie chęci do działania. Jest brak chęci do działania, brak w was motywacji, brak w was takiej siły na to, żeby cokolwiek zacząć. Karty też pokazują odetnij, odetnij ze swojego życia to, co nie służy. Karty pokazują również, że jest jakaś ukryta tajemnica lub jest też tak, wy macie bardzo duże lęki, bardzo duże obawy. Może być tak, kochani, że czegoś się dowiedzieliście. W momencie, kiedy ta prawda ujrzała światło dzienne, wy się zblokowaliście. Wy stworzyliście sobie barierę, wy zamknęliście się w klatce. Ponieważ informacja była, tak was dotknęła, że na tą chwilę wydaje wam się, że nie ma wyjścia z sytuacji. Ale pamiętajcie, że to jest wasza głowa, wy się sami blokujecie. Kochani, wy się sami blokujecie. Czas stanąć na nogi. Macie tą siłę, macie w sobie ten ogień, macie w sobie tą odwagę, tylko wy to blokujecie. Macie w sobie tą siłę, tą moc sprawczą do pokonywania wszelakich trudności w waszym życiu. Tylko trzeba, kochani, chcieć i wyjść z tej klatki, którą sami sobie zakładacie.
Sami się blokujecie. Myśli pesymistyczne was bombardują i kują z każdej strony. Pamiętajcie, że to jest wasza głowa. Informacja lub tajemnica, która wyszła na jaw, może właśnie miała wyjść po to, żebyście wy wyciągnęli wnioski z pewnych sytuacji, żebyście inaczej na to spojrzeli. Może właśnie miała wam pokazać, nie blokuj się, tylko odnajdź sobie siłę, odnajdź sobie moc, która sprawi, że pokonasz wszystkie bariery. I wy to pokonacie. I wy to, kochani, pokonacie. I sami tym będziecie zaskoczeni. Skąd wygenerowaliście tyle siły i mocy na to, żeby rozwiązać tak trudną sytuację w waszym życiu? To będzie dla was bardzo duże zaskoczenie. Zubożenie, kochani, poczucie straty, blokady. Wywalczycie sobie to, kochani. Wywalczycie sobie sami w sobie pewne rzeczy. Pewne rzeczy sobie wypracujecie. Poodcinacie ze swojego życia to, co nie służy. Jeszcze będziecie szczęśliwi, moi drodzy. Będziecie czuć spełnienie, satysfakcję finansową nawet. Będziecie w stanie, będziecie na tyle, będziecie fajnie stać finansowo, że zapewnicie byt i sobie, i rodzinie. Do tego dążycie, ale czas wyjść z własnej głowy. Czas stanąć na nogi, moi drodzy. Tutaj ewidentnie mogło być też tak, że były gdzieś, to mogło być związane z kwestiami finansowymi, ale wy wywalczycie tą sprawiedliwość dla siebie. Jeśli pożyczyliście komuś pieniądze, ktoś tych pieniędzy nie oddał, mogło być tak, że zainwestowaliście gdzieś pieniążki i teraz stworzył się taki zastój, gdzie nie ma tego obrotu. Nie możecie z jakichś tam przyczyn tych pieniędzy odzyskać. Ale kochani, wy sobie to wywalczycie. Wy to odzyskacie. Czekacie na to. Czekacie, kochani, na to, kiedy ten moment w końcu nastąpi. I on nastąpi w swoim czasie.
Odzyskanie straconych pieniędzy. Jeśli ktoś z Was stracił pieniądze, to Wy te pieniądze odzyskacie. Mamy kartę wzrostu. Tak jakbyście czekali na odpowiedni moment, kiedy uderzyć w to, żeby odzyskać swoje pieniądze. Tutaj nawet mogły być, kochani, posunięte kroki prawne w tej dziedzinie. Na odzyskanie tych pieniędzy. Ktoś poczuje od Was bardzo duży chłód. Osoba, która ewidentnie zrobiła Wam jakąś krzywdę w życiu. Wy się od tej osoby odetniecie, ponieważ wiecie dobrze, że przebywanie w kręgu takich ludzi ciągnie nas w dół. I wy, kochani, będziecie robić cięcia w waszym życiu. Od pewnych osób, od pewnych sytuacji. Macie wybór, zawsze macie wybór. Czy pozostajecie w tym, w czym jesteście obecnie, czy robicie zmianę w waszym życiu? Moim zdaniem dokonacie zmiany. Poodcinanie pewnych ludzi, pewnych sytuacji po to, żebyście wy czuli się komfortowo. Pozytywna zmiana, kochani, w waszym życiu, domykanie pewnego cyklu, zamykanie starych spraw. Wy macie nadzieję, wy macie wiarę w to, ufacie sobie. Chronicie siebie, chronicie to, co dla was jest ważne, chronicie swoją rodzinę, swój punkt widzenia. Stwarzacie sobie ochronę dla samych siebie, ufacie sobie i to jest niepodważalne. Nikt nie jest w stanie podważyć tego, co sobie założyliście. I dzięki temu, kochani, jesteście kreatorem własnego życia. Piękne macie karty. Jesteście kreatorem własnego życia. To, co sobie teraz obierzecie, to, co sobie teraz wyznaczycie jako cel, to się ziści w waszym życiu. I to was bardzo mocno zaskoczy. To, co się będzie teraz działo. To jest, kochani, czytanie bezterminowe. Kiedy będziecie mieli ochotę, to sobie po prostu odsłuchajcie. Ale tutaj się dzieje magia. Kochani, tu się dzieje magia. Piękna, pozytywna zmiana w waszym życiu. Wystarczy tylko odważyć się po nią sięgnąć. Znaleźć w sobie siłę, którą macie. Nie zdajecie sobie sprawy nawet jak dużą. Zaskoczeniem będzie dla was to w momencie, kiedy to odkryjecie.
Wiara w siebie, ufanie sobie, nadzieja na lepsze, lepsze dla mnie życie, oczywiście, że będzie. Domykanie starych spraw, pewnego cyklu w waszym życiu, na poczet tego nowego. Pięknie. Stan zawieszenia, stan zatrzymania, tak jakbyście musieli się zatrzymać po to, żeby przemyśleć sobie pewne rzeczy. Opracować sobie krok po kroku, jak mam działać, żeby nie popełnić błędu. Czas zatrzymania, czas zawieszenia, po to, żebyście sobie przemyśleli pewne rzeczy. Po to, żebyście mogli wyjść z waszych barier i blokad, które was trzymają w miejscu, nie pozwalają wam ruszyć do przodu. Po to, żebyście mogli zaufać na nowo sobie, kochani. Odnaleźć siebie na nowo. Poodcinać ze swojego życia to, co mi nie służy. A sprawy się zaczną prostować i to was bardzo zaskoczy. Wystarczy zmienić coś, jedną rzecz w naszym życiu, a lawina zmian pójdzie natychmiastowo. Życzę Wam, kochani, wszystkiego dobrego i do usłyszenia.